Partnerem sportu portalu w Kielcach Info jest kopalnia wapienia Morawica.
Dzień dobry, cześć, witamy. Dzisiaj jesteśmy na boisku, na Kieleckiej Glince, na Stadionie Leśnym, miejscu wyjątkowym dla, dla Piotra Malarczyka. Kapitan Korony Kielce w poprzednim tygodniu ogłosił zakończenie kariery, a dzisiaj jesteśmy w miejscu, gdzie wszystko się zaczęło. Cześć Piotr.
Witam serdecznie.
Jak patrzysz na to boisko, to jakie wracają wspomnienia?
No, kilka dobrych lat tutaj treningów, no i głównie początek, tak? Tutaj był początek, tak jak przed chwilą mieliśmy okazję porozmawiać. To jest jedno z boisk, na którym jakby zaczynałem swoją przygodę z piłką. Nieco dalej znajduje się boisko Tarczownia, gdzie, gdzie tam też masę treningów odbywaliśmy i no na pewno, no, patrząc teraz na to boisko, a patrząc jaki jest, jakie teraz nawet nasza akademia ma, ma boiska do dyspozycji, jakie możliwości, no to delikatna różnica jest, tak? Chociaż na, na tą chwilę nie wygląda to źle, bo całkiem sporo tej, tej trawy jest. Jak, jak ja zaczynałem, no to niestety aż tyle tej trawy nie było, ale no sentyment, tak, wiadomo, wspomnienia, wspomnienia wracają, bardzo fajny okres.
Podjąłeś trudną decyzję o zakończeniu kariery. Też nie ma co ukrywać, że o tym zdecydowały względy zdrowotne, te problemy z plecami, ta przeciągająca się rehabilitacja. Też pewnie poczułeś, że no nie będziesz mógł już grać na tym najwyższym poziomie i trzeba było zdecydować, ale mimo wszystko w tym okresie, w tych ostatnich tygodniach, kiedy nad tym się zastanawiałeś, to te wspomnienia wracały i, i, i powiedz, jak ty to odebrałeś i jak to jest podjąć taką decyzję, bo widzieliśmy, że sporo cię to kosztowało.
No na pewno nie było to, nie było to łatwe, to była bardzo, bardzo trudna decyzja, jedna z cięższych w moim życiu. Raz z racji tego, no, że całe życie piłka to całe moje życie, <clears throat> całe życie kręciło się wokół piłki. A dwa, no, te problemy zdrowotne, od których jakby nie jestem w stanie uciec. Długo biłem się z myślami po tym powrocie teraz jakby do pełnych treningów. Można powiedzieć, początek był taki naprawdę jeszcze optymistyczny, bo czułem się nieźle i, i pomyślałem, że, że jest wszystko ok, ale jednak z czasem im powiedzmy dalej w las z tymi treningami, im ta intensywność się zwiększała, to jednak no, czułem, że trochę walczę ze swoim organizmem, tak? Czułem, że trochę walczę ze swoim organizmem, że dużo ten sam trening przed urazem, a po urazie Dużo więcej mnie kosztuje i e, z każdym dniem gdzieś tam się przybliżałem do tej, e, do tej decyzji i, i finalnie myślę, że to była najlepsza decyzja na tą, na tą chwilę, żeby też no, zadbać o ten swój organizm, e, o to, o to swoje ciało, tym bardziej, że ryzyko dalej, dalej jakby jest i, i, i no, muszę o tym pamiętać.
Piotr, dwieście trzydzieści dwa mecze w Ekstraklasie, w drużynie Korony Kielce. Może nie w Ekstraklasie, ale w ogóle w drużynie Korony Kielce. dwieście pięćdziesiąt dwa pojedynki na najwyższym szczeblu. No jak na wychowanka żółto-czerwonych to świetny wynik i pamiętasz, jak się to wszystko zaczynało, ten mecz z Wisłą Kraków, kiedy Marek Motyka przy problemach dał ci szansę i ty z Wisłą dwa razy byłeś bliski zdobycia bramki, no i też trochę taki przemotywowany, skończyło się <laughs> czerwoną kartką.
No doskonale pamiętam, tego nie da, nie da się, <clears throat> nie da się jakby zapomnieć. Pamiętam, można powiedzieć, cały dzień, tak, bo wtedy trochę jeszcze in, innym rytmem jakby szła pierwsza drużyna, nie było zgrupowania e, przed meczem w hotelu, tylko mieliśmy posiłek, później jeszcze mogliśmy pojechać do domu, później mieliśmy <clears throat> e, odprawę jeszcze i gdzieś tam no, takie głosy pojawiały się w tygodniu, że, że jest duża szansa, zresztą widziałem też, że, e, że mamy pewne braki jakby w drużynie. Te głosy się pojawiały, że może to być ten mecz, ten, ten pierwszy, pierwszy mecz, a jak już na odprawie trener wymienił moje nazwisko, no to wiedziałem, że, że się dzieje. No i tak jak powiedziałeś, bardzo dobry początek, bardzo fajny, chociaż tak jak teraz znowu oglądałem tą, tą sytuację, to myślę, że teraz tą jedną bym, to pierwszą bym trafił po, po, ty, po tylu latach. Trochę lepiej ta gra głową idzie. Czerwona kartka, no, no mecz prestiżowy, naprawdę bardzo dużo kibiców, atmosfera na stadionie niesamowita i po prostu chciałem dać z siebie wszystko. Może trochę za dużo, może trochę zabrakło zimnej głowy, ale tak jak mówię, miałem wtedy osiemnaście lat, pierwszy, pierwszy mecz jeszcze z takim przeciwnikiem, więc no, chciałem dać z siebie wszystko.
Różne okresy w Koronie przeżyłeś, a który najlepiej wspominasz? No bo tak jakby trzy podejścia. Pierwsze ciągiem do dwa tysiące piętnastego roku, wyjazd do Anglii, później powrót, te niemieckie czasy i, i, i teraz czwarty sezon z wywalczonym powrotem do Ekstraklasy, więc który okres dał Tobie najwięcej, który najmilej wspominasz?
No to najwięcej pod względem sportowym to dał chyba, pod względem rozwoju, takiego ukształtowania mnie jako zawodnika, to dał ten pierwszy okres, tak? Czyli, czyli do momentu wyjazdu, bo jakby wtedy e, No z roku na rok czułem się coraz lepiej, odgrywałem, myślę, coraz większą rolę i, i solidnie, myślę, zapracowałem na ten, na ten transfer. E, Anglii się nie spodziewałem, bo jakieś, od jakiegoś czasu się tam różne głosy przejawiały, różne, powiedzmy, plotki transferowe czy różne zainteresowania, ale Anglii się nie spodziewałem, stąd też e, na tamtą chwilę bardzo ciężka decyzja, ale, ale postanowiłem odejść, bo, bo nie wiedziałem, czy, czy jeszcze będzie szansa odejść do tej Anglii, więc pod względem sportowym to był na pewno bardzo dobry okres. Okres niemiecki, no to no ciężki pod wieloma względami, tak? Ciężki pod wieloma względami, ciężki pod względem sportowym, bo jakby nie za dużo wtedy grałem, ciężki pod względem tego, co się w ogóle działo w klubie i jak to się później niestety finalnie skończyło, więc bardzo, bardzo ciężki czas dla, dla całego klubu i cieszę się, że jakby ten czas minął i, i jakby nastała, można powiedzieć, nowy okres, nowy okres w Koronie, bardzo, bardzo pozytywny, z czego się bardzo cieszę. No ale nie mogę też pominąć tego okresu jakby trzeciego, czyli tego aktualnego, który, który się kończy. No i tego sezonu, w którym awansowaliśmy, tak? Bo, bo taki był cel od początku sezonu, tak była budowana kadra, bardzo dużo oczekiwania.
Mhm.
Sportowo bardzo ciężki sezon i dla mnie, i dla całej drużyny, bo też już wtedy zaczęły się pojawiać problemy właśnie z dolegliwościami bólowymi i no ciężko było od tego uciec, bo czasami nawet środki przeciwbólowe jakby nie dawały. Finalnie zakończony wielkim sukcesem sezon. Myślę też dla całego klubu, bo to był bardzo ważny, bardzo ważny okres i te po prostu mecze barażowe, a zwłaszcza ten finał, no to, no to jeden z, myślę, z najlepszych i najcięższych gatunkowo meczów, jakie, jakie graliśmy tutaj na tym stadionie, tak? Bo, bo pamiętam tą atmosferę, była niesamowita, to napięcie przed meczem, ta motywacja kibiców wszystkich, także no wspaniałe wspomnienia.
Dla ciebie też ten sezon i ten ostatni powrót na pewno był ciężki, no bo przyszedłeś tutaj jako zawodnik doświadczony z wieloma występami w Ekstraklasie. Zdecydowałeś się na zejście do pierwszej ligi i cel był tak jakby jasno określony.
Tak, tak.
Awans w tym sezonie, my musimy to zrobić i, i, i wiemy, jak było. Było lepiej, było e, gorzej, różne były e, momenty i, i też wtedy właśnie to swoje doświadczenie i, i to, że opaska kapitana spoczywała na twoich barkach, trzeba było wykorzystać.
No ja bardzo chciałem pomóc, pomóc drużynie i tak jak wspomniałeś, no, cel jasno postawiony, bo to nikt nie ukrywał, ani my tego w klubie nie, nie ukrywaliśmy.
Że chcemy awansować, a wiadomo, jak chce się awansować, czyli gdziekolwiek, e, gdzie nie pojechaliśmy na wyjazd, no to każdy się nastawiał, przyjeżdża drużyna, która się zapowiada e, na, na awans. Początek super, bo pamiętamy wtedy początek, tak, początek bardzo, bardzo dobry.
Dziewięć meczów.
Później zaczęły się, zaczęły się problemy i też e, wracając do tego, co powiedziałeś odnośnie opaski kapitana, e, też w pewnym momencie spadł na mnie bardzo duży ciężar po tym, jak Jacek Kiełb złapał, e, złapał kontuzję, bo wiadomo, on też był mega ważną postacią w szatni i do tego momentu te jakby proporcje się rozkładały, mi to, mi to pasowało, e, bo Jacek też bardzo ważną rolę odgrywał w szatni, e, a po tym jakby wszystkim no, dużo rzeczy też spadło, spadło na mnie.
Mhm.
No i tak mówię, no, doszły do tego trochę problemy, problemy zdrowotne i jakby, no powiedzmy ten sezon średni, tak, średni, no ale mówisz, no szczęśliwie zakończony, zakończony sukcesem, zakończony wygranym finałem, gdzie, gdzie no wracamy do Jacka, tak, i, i to, to pokazał, jak on, jak on, jak on był ważny dla tego klubu i jaką dał nam energię jakby w końcówce tego sezonu.
Mhm. Jesteś chłopakiem z Kielc, wychowankiem Korony. Ten związek emocjonalny zawsze był mocno widoczny. Też taka historia już w Ekstraklasie, utrzymanie na Widzewie po zwycięstwie trzy zero. No słyszałem, że i, i tamte emocje po prostu zeszły, że, że, że i w tej radości powszechnej też pojawiły się i, i, i łzy wzruszenia właśnie takiego, że, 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 że ten ciężar było widać na, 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 na każdym kroku i tą odpowiedzialność za Koronę też pewnie podchodziłeś w tych różnych czasach, gdzie te szatnie były też bardzo różne do tego, co się tutaj dzieje i chyba możesz się cieszyć z tego, że teraz w tym sezonie trwającym jest więcej wychowanków i osób tak jakby związanych z Kielcami, no bo to daje nadzieję na to, że to D N A Korony po prostu przetrwa.
Bardzo się z tego cieszę, że, że w tym sezonie naprawdę pokazała się spora grupa chłopaków yy, i naprawdę dali radę i, i z tego się bardzo cieszę, bo, yy, bo jak widać, jak widać można przy, przy odpowiedniej pracy, przy odpowiednim zarządzaniu yy, można dać im szansę i oni naprawdę w większości przypadków tą szansę wykorzystują. Są też kolejni w kolejce, ale no po to jest rywalizacja też, że muszą, muszą pracować, żeby zasłużyć na swoją szansę, więc z tego się bardzo cieszę. Mam nadzieję, że że tak to będzie wyglądało nadal. I na chwilę wracając do tamtego sezonu, no to był też ciężki sezon Dla mnie pod względem, bo ja wtedy jakby wracałem, wróciłem na, można powiedzieć, całą rundę rewanżową po, po kontuzji, czyli po jakby pierwszych takich poważnych problemach z plecami.
Mhm.
I to był, myślę, bardzo ważny sezon dla mnie, żeby jeszcze też pokazać, że jakby nie, nie, ta Ekstraklasa mi nie odjechała i bardzo udana runda pod względem sportowym dla całego klubu, dla mnie też. Bodajże wtedy trzy bramki strzeliłem, bardzo dobry mecz na zakończenie i no i cieszyłem się, że, że po takiej pierwszej rundzie, gdzie no wszyscy nas skazywali na porażkę, ta strata punktowa była naprawdę, naprawdę duża. Cieszyłem się, że ta Korona zostaje w Ekstraklasie, bo wiedziałem, jak to jest ważne dla klubu, bo, bo widzimy też po innych klubach, co znaczy spadek dla, dla niektórych drużyn i że to nie jest takie proste później wrócić do Ekstraklasy.
Mhm. Piotr, robiłeś taki bilans zysków, strat, co się udało, czego się nie udało zrobić, z czego jesteś zadowolony, czego żałujesz, czy sobie to zostawiłeś też na być może późniejsze miesiące, żeby tak rozważyć, ale tak ogólnie to chyba nie możesz żałować tego, jak twoja kariera się potoczyła, nawet jeśli do tego dołożymy ten wyjazd za granicę, który no, niekoniecznie zakończył się sukcesem, ale on dał ci na pewno sporo.
Czasami przychodzą takie myśli, czasami się zastanawiam, co mogłem zrobić lepiej, co mogłem zrobić, może to głupio zabrzmi, ale co mogłem zrobić, co mogłem zrobić gorzej. No i na pewno jednym z najważniejszych, jakby jedną z najważniejszych rzeczy jest to, że te wszystkie lata, ta ilość spotkań rozegranych w Ekstraklasie czy w samej Koronie jako wychowanka, który przeszedł wszystkie szczeble, czyli od, można powiedzieć, od małolata do, do seniora, to jest naprawdę, naprawdę powód do dumy, bo, bo mówię, no, podając piłkę na Szczepaniaka i wtedy pamiętam, jak, jak drużyna robiła awans, jak stałem, czekałem, aż któryś z zawodników rzuci koszulkę, chociaż to było ciężkie, bo byłem wtedy nie za duży jeszcze, chociaż byłem większy zawsze od rówieśników, ale nie za duży w porównaniu z innymi kibicami. Więc to jest na pewno powód do dumy. Powód do dumy też młodzieżowa reprezentacja Polski, bo usłyszeć hymn w koszulce z orzełkiem na piersi, no to jest coś, dlaczego warto było trenować. Wiadomo, trochę jest, patrząc z perspektywy czasu i to, jacy zawodnicy czasami debiutowali w tej kadrze, to e, trochę, trochę żal, że gdzieś tam nie zapracowałem, albo może nie miałem trochę więcej mm, szczęścia, czy odpowiedniego, powiedzmy, timingu, żeby, żeby w tej pierwszej reprezentacji dostać szansę. E, no i wracając do tego wyjazdu, który był takim e, kulmina- może nie kulminacyjnym momentem, ale bardzo ważnym momentem w mojej karierze, gdzie wszystko jakby do tego momentu, powiedzmy, większość rzeczy się układała bardzo dobrze, ten rozwój był bardzo dobry, odchodziłem, myślę, w bardzo dobrej formie. No ale liga, liga angielska, no Dałem tam, mogę powiedzieć szczerze, dałem tam z siebie, z siebie wszystko, nawet myślę, że byłem trochę nadgorliwy, jeśli chodzi o trening, ale pewne rzeczy musiałem nadrabiać, bo, bo jakby nasza liga nie była w stanie mi zapewnić e, poziom czy intensywność ligi na tamten moment nie był mi w stanie zapewnić jakby odpowiedniego przygotowania, żeby wytrzymać intensywność e, głównie spotkań, spotkań w Anglii. E, no i to na pewno jest taki, taki etap, gdzie z jednej strony bardzo się cieszę, bo pracowałem na ten transfer, a z drugiej strony no, żałuję, że jakby ta przygoda potrwała tylko rok i że gdzieś tam to nie poszło dalej, więc, e, więc to jest, to jest na pewno taka rzecz, która gdzieś tam ze mną zostanie. Chociaż nie chcę też rozpamiętywać, no bo, bo mówię, równie dobrze, równie dobrze to wszystko mogło się nie potoczyć, nie potoczyć tak jak, tak jak się potoczyło. E, więc zawsze znajdą się jakieś plusy, jakieś minusy, e, ale ogólnie, ogólnie myślę, że, że jestem zadowolony z tego, z tego, co osiągnąłem, z tej swojej, z tej swojej historii, jaką napisałem i, i bardzo się z tego cieszę.
To teraz już ostatnie pytanie na podsumowanie, bo historia będzie trwała dalej. Piotr Malarczyk zamierza skupić się teraz na pracy szkoleniowej i, i powiedz, jakie tutaj masz marzenia, to, to może kiedyś będzie okazja do tego, żeby to, to e, przypomnieć, bo też pewnie sporo pracy Cię na tym polu czeka, ale widać, że to jest coś, co Ciebie i, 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 i pochłania i, i widać, że, że chcesz e, też swoje doświadczenie przekazywać innym.
Bardzo mnie to interesuje, odkąd jakby głębiej zacząłem w to wchodzić, odkąd zacząłem robić kurs trenerski, bardzo mnie to interesuje, bardzo mi się to podoba. Jest to ciężka praca, pod wieloma względami cięższa niż, niż praca jakby zawodnika, niż gra w piłkę. Jakie są moje marzenia? Takie też jak, jak zawodnika i ja się tutaj wychowałem. Chciałbym kiedyś w przyszłości poprowadzić pierwszy zespół Korony w Ekstraklasie, to na pewno. To jest pierwsze marzenie. Drugie marzenie to takie, że chciałbym z tym zespołem wygrać coś, bo, bo ja myślę, że Kielce, ci kibice, ten klub e, naprawdę pracuje na to, żeby, żeby się rozwijać. E, to, co powiedziałem o tej zmianie, jaka, jaka się wydarzyła, więc jestem bardzo optymistycznie do tego nastawiony. No i chciałbym kiedyś z tym klubem wznieść, wznieść trofeum albo zdobyć medal. No to by było, to by było coś wspaniałego. Myślę, dla tych, dla tych kibiców parę razy było blisko, jednak czegoś zabrakło. Więc to są takie marzenia trochę odległe, nie jakoś bardzo, ale no na tą chwilę no to rozwój, tak? Na tą chwilę rozwój, chcę się, chcę się poświęcić jakby po tym przejściu na drugą stronę, chcę się rozwijać bardzo mocno i do tego będę dążył.
Piotr Malarczyk, wychowanek Korony Kielce, był naszym gościem i trzymamy kciuki za rozwój e, tych marzeń i niebawem będziemy już mówić, panie trenerze.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Partnerem sportu portalu w Kielcach Info jest kopalnia wapienia Morawica.